Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Hardcore. Jesteśmy na kanale Po prostu Harry. I w dzisiejszym odcinku, no niestety muszę wam powiedzieć, że pokażę wam nowy świat. No niestety na tamtym świecie, no zmarło mi się ogólnie. Tak, wiem, znowu. E, możemy się trzymać ogólnie do e, zasady do trzech razy sztuka. E, tym razem ogólnie postaram się jakoś to lepiej ogarnąć. No ogólnie było to tak, że poszedłem do jaskini sobie. No i mi się, no umarło. Więc, więc trzymajmy się tego, że nie chodzimy do jaskini, tylko po prostu robimy własną kopalnię, <laughs> gdzie będziemy pozyskiwać różne rzeczy. Ogólnie. No niestety, no stało się jak stało, moi drodzy. Eee, nie dałem rady tutaj, to coś mi e, poszło nie tak. Nie wiem, co poszło nie tak, ale coś poszło nie tak, że zszedłem do jaskini, no i po prostu no było ciemno, dużo szkieletorów i no mi się umarło, moi drodzy, niestety. E, więc tak to jakoś wyszło. No tutaj już się ściemnia ogólnie, mam nadzieję, że ten odcinek będzie dłuższy. Może i nie. E, czy tutaj już mamy? Czy tutaj mamy odpowiednią ilość? Czy będzie dobrze? Tutaj już ogólnie, jak widzicie, szykuję. O, tutaj mamy tyle na razie surowców zdążyłem zebrać w wagonie. Ogólnie znalazłem kopalnię. Tu jedzonko, tu już szykuję drewno, bo ogólnie będę budował zamek, który, który budowałem na streamach ogólnie. <clears throat> Więc ogólnie tutaj, zanim wyjdę i pokażę wam co nieco, to jeszcze trochę pogadamy ogólnie. Ogólnie no, no co, no chciałem iść do jaskini, w skrócie. Wiem, że tak nie powinno być, już dawno ta seria powinna być zakończona, no ale wyszło jak wyszło, może się w końcu uda zrobić więcej odcinków, więcej niż dwa odcinki e, z tej gierki e, ogólnie. Więc to już damy tutaj może do, do przetopienia. Niech się już też potopi tutaj. Jak my już, jak ja już was będę tutaj oprowadzał. E, no stało się jak stało się, moi drodzy, już się, co się stało się już nie odstanie. E, ogólnie. E, więc no co, no tutaj pokażę wam, co zrobiłem mniej więcej na tym świecie, co tutaj jest. E, bo no tutaj jest co pokazywać, no na razie nie ma, ale e, udało mi się ogarnąć ten, ten świat, co miałem na PlayStation cztery w sumie, na streamach. Więc mamy też tutaj e, dzień dwudziesty czwarty ogólnie. No, tutaj już mamy cobblestone'a na razie tyle.
Tu mamy już zebranych tyle rzeczy. No mamy do dość sporo tutaj. Jak widzicie, to nie powinno być tu, tylko tutaj. E, jak widzicie, no dużo, sporo rzeczy mamy. Tu mamy jeszcze nasiona buraka, ziemniaki, wszystko. Tu mamy już tyle naszykowane tych rzeczy. Ogólnie. No tutaj teraz się szkło czekamy. No i co, wychodzimy. Wychodząc czeka nas mały placyk. E, ogólnie już tutaj wyrównany teren. E, wymiary przyszykowane pod zamek. Ogólnie, który będę budował. Który się będzie znajdował tutaj. Czekajcie, ja wam pokażę z góry. E, to będzie ogólnie ten sam zamek, który budowałem na streamach. E, tydzień temu praktycznie. E, byli streamy i ogólnie e, tak tutaj będzie ten zamek wyglądał. E, I tak wygląda okolica. No dość mały, ale jest. Mały, ale jary. No taki mi tutaj wystarczy na razie. Bo po co mi większy tutaj? To ma być mały zameczek, w którym będę się czuł bezpiecznie. Ogólnie. Jeśli chodzi o okoliczne tereny, moi drodzy, tutaj mamy dwie farmy. E, farmę zboża, ziemniaki, dynie, trzcina cukrowa. Tu też będzie jedno poletko z, e, z burakami. Więc tak to będzie, tutaj będzie powiększane. Ogólnie te farmy będą zmieniane ogólnie. Więc to są, to są tak tylko tymczasowo, żebym miał gdzie, miał co jeść ogólnie. No i co? No tutaj mamy kopalnię, e, rzeki, jeziorka. E, tutaj, e, jeśli chodzi o tereny naokoło, dookoła zamku, to tutaj będzie to wyrównywane gdzieś do tamtąd. Będzie równany teren. E, tutaj też będzie równany teren, tutaj też. Możliwe, że tej rzeki nie będzie. Tam mamy portal. No co, no to są takie okoliczne tereny. Czekajcie, jeszcze ustawienia graficzne. E, zmniejszymy tak, ok. Gotowe, gotowe. Tak wygląda okoliczny tutaj tereny, moi drodzy. Stamtąd wziąłem multum drewna, znaczy e, zi-, mm, e, węgla. Stamtąd wziąłem multum węgla. Jak widzicie, tutaj jest górka, w której jest kopalnia po prostu. No tutaj dużo lasów mamy. E, tam jeszcze nie byłem zbytnio ogólnie, ale będę szedł w tamte rejony. Tam był, znaczy ogólnie tam najdalej się zapuściłem. Jeszcze gdzieś chyba tam, czy w te rejony. I zdobyłem chyba tam inne drzewka po prostu. No i tak to dookoła na razie wygląda tutaj. E, więc tak to na razie tutaj się prezentuje. Ogólnie już mamy diamentowy set niedawno tutaj e, zdobyty. I nie, nie byłem w kopalni, po prostu yy, kopałem po prostu. Czekajcie, to już możemy odłożyć.
E, tutaj to się przypala. Potem co jeszcze tutaj to e, zdobędę. No, jeśli chodzi tutaj o zamek, zaraz pokażę kopalnię tutaj. Jeśli chodzi o zamek, to będzie to ten sam zamek, który budowałem na streamach i wziąłem go z TikToka ogólnie. Więc no, ogólnie w skrócie wymiary to jest tak, e, chyba piętnaście, nie, jedenaście na piętnaście, czy jakoś tak. Wieże zostają pięć na pięć. Tutaj, e, tutaj mamy dziewięć, a tutaj mamy chyba około dwadzieścia jeden, a tutaj mamy chyba pra-, ponad trzydzieści. Ogólnie tutaj. E, dokładne wymiary po prostu powiem już na filmie, w którym po prostu będę tutaj go, e, pokazywał. I mam całą zbiorę żelaza. Tak a propos. Powinniście już zauważyć. Więc to, no tutaj... E, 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 e. Panowie, panowie, ja, ja dopiero tutaj zacząłem. Ja wiem, że tutaj, no. Proszę, e, roz-, rozejdźmy się tutaj. Bez przypału. Może innym razem, jak już będę miał więcej tych filmów rzeczy. Dobra, mała dra-, mała spina, no. Nie lubimy się zbytnio, jak można to zauważyć. E, dobra, no to jest taki zamek. E, ogólnie tutaj dookoła będzie równany teren. I będą budowane farmy, e, jedzenia i farmy zwierząt ogólnie. Więc tutaj tak to będzie wyglądało. Też będzie gdzieś stadnina, e, czyli stajnie, znaczy nie stadnina, stajnie będą, więc będzie się to fajnie tutaj, mam nadzieję, sensownie budować. E, ogólnie jeśli chodzi o kopalnię, to tutaj ma pie-, dziesięć, dwadzieścia, około trzydzieści, trzydzieści pięć tutaj wgłębienia i tutaj jak widzicie, e, będzie już, e, kopalnia będzie mała, piętnaście na piętnaście, bo ja nie potrzebuję więcej, potrzeba tutaj większa ogólnie. Tutaj będzie taki przedsionek, będą trzy tunele w dół tam ogólnie, więc na razie to jest takie coś. No na razie też kopałem na tyle, ile będzie mi potrzebne cobblestone'a. Tutaj jest taka wnęka, bo była, e, tymczasowa baza. No i tutaj oczywiście kopałem do poziomu zero, żeby ten, te czarne, czarne coś wydobyć ogólnie, żeby móc to też jako tako, e, wydobyć. Tutaj mamy na poziomie, e, dziesiątym, żeby tutaj coś pokopać trochę. I tutaj mamy w lewą stronę kolejny tunel, gdzie, e, kopiemy sobie, widzicie, czarne te. No i tutaj znalazłem też dużo, e, żelaza, diamentów i takim tym podobne. Jak widzicie, tutaj mam jeszcze rudę miedzi, która nie wydobywana na razie. Może się przyda w przyszłości, zobaczymy. E, może jakiś miedziany zamek tutaj się zbuduje, o ile po dwóch odcinkach mi się nie umrze. E, więc może tak to będzie. E, ogólnie. Więc tutaj bardzo, to bardzo tutaj się postaram tym razem ogólnie e, tutaj nie umrzeć. Wiem, że już to któryś raz mówię. Może mi się w końcu uda dotrzymać obietnicy, że nagram te więcej niż dwa odcinki e, i że będzie fajna tutaj pokaźna ta seryjka. No ale no tutaj jestem, no taka... No stało się jak stało, no nie wiem co tutaj <laughs> powiedzieć. No ale jest jak jest, no trzeba iść dalej, tak, no próbować e, iść za ciosem, moi drodzy. Więc tutaj może to będzie te, to, może to będzie to i tutaj nam się uda to, znaczy mi się uda e, to zrobić z waszą motywacją też może mi się coś uda tutaj e, zrobić. No plany są wielkie. Tutaj na razie plan jest jedyny, e, na razie plan, jakiś duży projekt, to jest ten zamek ogólnie. E, tutaj, żeby go zrobić, tak? Wiadomo, ja wolę na razie też, no na razie tyle mi się udało zrobić, bo zbieram materiały ogólnie. No wiadomo, na, ja wolę tutaj nazbierać sobie dużo materiałów. Wolę zrobić za dużo, niż potem przerywać budowę i latać co chwilę i tutaj to robić, więc wolę zrobić tutaj <clears throat> ogólnie raz a porządnie tutaj te e, ogólnie tych materiałów nastukać, a potem możemy zacząć tutaj robić. No bo wiadomo, że lepiej tutaj już, lepiej żeby zrobić lekko za dużo i żeby zostało, niż zrobić za mało, bo wiadomo, jak się zrobi za dużo, to się potem w przyszłości może na coś przydać, tak? A kij wie, może będziemy powiększać zamek albo coś. Na razie tak, taki mały ten zameczek będzie i tak jakoś tak to tutaj wyszło. No dobra. Więc dobra, ja tutaj chyba też nie przedłużam. E, powiedziałem, co miałem powiedzieć. E, i, i będziemy tutaj kończyć. E, tutaj. No, e, będziemy się widzieć na pewno za tydzień o, o godzinie e, szesnastej. Tutaj. Tutaj ogólnie mnie zrespawniło obok e, portalu i tam gdzieś w oddali mam wioskę też, gdzie zdobyłem buraki i te kilka innych rzeczy, więc na pewno wioskę też będziemy modernizować, żeby tutaj też jakoś to tam ładnie wyglądało. E, co, no i na razie to na tyle. E, ogólnie ja dziękuję za uwagę e, i cio, serdecznie zapraszam do poprzednich materiałów, jeśli ktoś nie widział. E, I co, widzimy się za tydzień o godzinie szesnastej zero zero. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia, elo, na razie.